Dzień dobry, witam Państwa. Ja nazywam się Wojciech Dzikowski i dzisiaj będę mieć przyjemność poprowadzić podcast z Tomaszem Klajbor, C E O InnoKrei, pod tytułem Jak wykorzystać B P M do usprawnienia procesów biznesowych.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Tomku.
Cześć, dzień dobry.
To może tak zaczniemy z grubej rury i zapytam się Ciebie, co to jest B P M i do czego służy.
B P M, czyli Business Process Management, to metodologia znana na całym świecie i wspiera ona firmy w skutecznym opisie obecnych procesów. Ukierunkowana jest na projektowanie efektywnych procesów i wszystko to robi się po to, żeby firma efektywnie pracowała.
Czyli jest to metodologia, ym, wraz z technologią, która poprawia procesy w organizacji.
Dokładnie.
A czym to się różni od zwykłych procesów? Bo na przykład w każdej firmie są procesy. Czy B P M ma jakąś wyjątkow-, ma jakiś wyjątkowy aspekt, który sprawia, że te procesy są optymalizowane lepiej?
B P M pozwala w sposób usystematyzowany podejść do projektowania procesu, jego optymalizacji. Czy ma coś wyjątkowego? No, w zasadzie bez B P M-u, jak ktoś jest geniuszem, to też sobie poradzi i zaprojektuje doskonały proces. B P M pozwala zaprojektować ten spo-, proces w sposób usystematyzowany, pozwala mierzyć, czy podążamy w dobrym kierunku i w efekcie no, zwiększa szanse, szczególnie dla dużych organizacji, żeby, żeby duż-, procesy w sposób efektywny funkcjonowały w skali całej organizacji. Dodatkową zaletą jest to, że B P M zna cały świat i w zasadzie czy rozmawiamy z kimś z Singapuru, z Polski czy z Niemiec, no to B P M jest takim uniwersalnym językiem rozmawiania o procesach biznesowych.
Czyli rozumiem, że to są jakieś etapy pracy. Czy mógłbyś powiedzieć, jakie są etapy usprawniania procesu zgodnie z, z B P M?
B P M definiuje cztery ogólne etapy pracy nad procesami biznesowymi. Pierwszym z nich jest modelowanie, drugim automatyzacja, trzecim pomiar, a czwarty optymalizacja. Modelowanie to, to krok, w którym rozmawia się z interesariuszami, z klientami na temat procesu, jak on ma wyglądać, co on ma realizować, czy, czy to, co realizuje dany proces w dany sposób jest najlepsze, w jaki sposób mo- można by było dany proces zrealizować, opisać. Ważne tu jest, żeby wspomnieć o tym, że B P M, ta metodologia używa takiego zuniwersalizowanego sposobu rysowania, opisywania procesów. Jest to B P M N, czyli notacja uniwersalna, międzynarodowa, która pozwala na zapisywanie tych procesów. Jak już mamy ten proces zamodelowany, to możemy przystąpić do jego automatyzacji. I to proces może być automatyzowany albo ręcznie przez kogoś, albo przy wsparciu właśnie narzędzi I T, albo to i to. Jak już mamy proces dany wdrożony, zautomatyzowany, no to możemy go mierzyć. I tutaj istotne jest właśnie wskaźnik, zdefiniowanie takich wskaźników, które pozwalają określić, czy ten proces biznesowy jest efektywny, czy można by było go jeszcze zoptymalizować. I to w czwartej fazie właśnie się robi, optymalizuje się. W zasadzie to jest niekończąca się historia, bo każdy proces zawsze można po jakimś czasie usprawnić. Więc metodologię, metodologię B P M stosuje się w sposób ciągły.
Czy każda organizacja potrzebuje czegoś takiego? Bo teraz myślę o mikrofirmach, o firmach usługowych, a może, a może powiesz, w których firmach sprawdza się najlepiej?
W zasadzie B P M może stosować każda firma. Od najmniejszej do, do dużych firm. Im większa jest organizacja, tym potencjalne efekty i skuteczność wdrożenia, zastosowania metodologii B P M jest większa, bo tych procesów jest więcej, jest większa złożoność organizacji, potrzeba większej świadomości w, w danej firmie. Więc im większa organizacja, tym te efekty mogą być lepsze. Natomiast co nie znaczy, że w małej firmie, jeżeli uporządkujemy swoje procesy, to nie będziemy widzieć tych korzyści. Więc w zasadzie każdy może skorzystać z, te, z wykorzystania B P M-u.
A mógłbyś podać kilka przykładów praktycznych? Jakieś case study może?
Tak, z własnego doświadczenia to opowiem Ci o takim największym projekcie, który realizowałem właśnie z wykorzystaniem B P M-u. Z jednym z klientów, nie mogę powiedzieć, kto to był ze względu na umowę N D A, ale klient miał wyzwanie polegające na tym, że zbierał bardzo dużo negatywnych opinii o systemie E R P, który wykorzystywał w swojej organizacji wtedy, w ówczesnym czasie. I zwrócił się do nas właśnie z, z pytaniem, żebyśmy doradzili, jakiego, na jakiego E R P a powinni wymienić te swoje rozwiązanie. Bo jest to firma produkcyjna, bardzo skomplikowane procesy, wiele tych procesów było opartych o, o tego E R P A. I myśmy na samym początku przystąpili właśnie do fazy mapowania tych procesów biznesowych przy wykorzystaniu notacji B P M.
I w, w efekcie końcowym wspólnie z organizacją wypracowaliśmy docelowe procesy biznesowe. Mając te wszystkie procesy zmapowane, byliśmy w stanie rozmawiać wtedy z potencjalnymi wykonawcami, w jaki sposób, ile by kosztowało wdrożenie nowego E R P a do tej organizacji, żeby osiągnąć te zakładane efekty biznesowe, które firma chciała osiągnąć. I co ciekawe, po tym całym ćwiczeniu okazało się, że najbardziej efektywne będzie pozostanie ze starym E R P-em, tylko go usprawnienie. Więc ten projekt okazał się dość dużym sukcesem, bo po raz kolejny firma przekonała się, że narzędzie, które mieli, będzie wystarczające i wystarczyło relatywnie mniej pieniędzy dorzucić do realizacji tego projektu, żeby osiągać znacznie większe efekty biznesowe. I tutaj w tym całym przedsięwzięciu B P M jako metodologia sprawdziło się doskonale.
Czyli było to metodologią do stworzenia specyfikacji, która określiła rząd inwestycji organizacji. Czy ja to dobrze rozumiem?
Efektem tego projektu, efektem tego projektu było um, odpowiedź na pytanie, czy musimy zmieniać E R P A, jeżeli tak, to na jakiego. Tu się okazało, że nie było to, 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 to konieczne, a wszystko miało na celu usprawnienie procesów biznesowych w tej organizacji. Więc B P M było tylko narzędziem, które pomogło w odpowiedzi na te kluczowe pytania dla firmy.
Mhm. Bo kosztem alternatywnym byłoby wymiana systemu E R P.
Na nowy, tak.
Tak, na nowy. Dobrze, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Cześć.